Cześć! Brakowało Ci darmowych assetów? Epic Games przybywa na ratunek. Mamy dzisiaj pierwszy wtorek miesiąca, więc z tej okazji Epic Games przekazuje nam kolejne prezenty w postaci darmowych assetów. Co przygotował dla nas tym razem? Sprawdźmy. Modular Temple. Pierwszy asset na naszej liście nosi nazwę Modular Temple. Tak jak widzisz na filmie, jest to realistyczny model świątyni wraz z placem przed nią. Na cały ten zestaw składa się 80 modeli z systemami Level of Details, 77 materiałów i 248 tekstur w rozdzielczości 4K. A na dodatek znajdziesz tutaj materiał wspierający Vertex Paint, co umożliwi Ci dopasowanie wyglądu tych assetów przez dowolne malowanie po wszystkich obiektach. Asset przeceniony z 263,65 na 0 zł. Dalej mamy Move It. Jak pewnie dobrze wiesz, bardzo często w komentarzach pod filmami na tym kanale pojawiają się prośby o stworzenie gry multiplayer. Zazwyczaj odpowiadam, że jest to średnio realne, bo wsparcie dla multiplayer wymaga wielu skomplikowanych systemów. Jednym z nich jest system poruszania, który teraz możesz zdobyć za darmo. Oczywiście nie sprawi to, że stworzysz grę multiplayer w jeden dzień, ale na pewno zdecydowanie przyspieszy ten proces. Dzięki Move It w końcu będziesz miał możliwość rozbudowania swojej gry o tryb sieciowy, bez konieczności zakopywania się w kodzie C++. Dalej nie wierzysz, że rozgrywka sieciowa jest tak skomplikowana do stworzenia? W takim razie niech cena sama przemówi za siebie. Pobierając ten asset do końca czerwca oszczędzasz, uwaga, 1318 zł i 47 groszy. To co? Kiedy zaczynasz nowy projekt? Kolejny na liście jest Low Poly Style Asia Environment. Nie było jeszcze standardowej paczuszki low poly, więc proszę bardzo. Kupując, w cudzysłowie, tego aseta, dostajesz pełen zestaw budynków, roślin, gór i mostów w stylu low poly, który składa się ze 113 oddzielnych modeli 3D z teksturą 2K i systemami cząsteczek. Każdy z modeli mieści się w przedziale od 100 do 19 tysięcy trójkątów, ale większość posiada ich mniej niż 1000. A jak tam z ceną? Przypisując to sobie do konta, płacisz mniej o 263,65. Construction Site Loader. Za dużo już darmowych asetów graficznych i chciałbyś coś innego? To co powiesz na realistyczną koparkę z fizyką symulowaną w czasie rzeczywistym i animacjami? Ale to jeszcze nie wszystko, bo dodatkowo dostajemy w pełni deformowalny teren, dzięki czemu podczas jeżdżenia naszą koparą zostawiamy faktyczne wgnioty w ziemi. No i powiedz, że to nie jest super. Podsumowując, mamy tutaj 33 obiekty, które mieszczą się w przedziale od 166 do 2500 trójkątów. Oczywiście z systemem LOD i 105 materiałów, które korzystają ze 153 tekstur o rozdzielczości od 512 na 512 do 4K. Przypisz ten asset do swojego konta do końca czerwca 2022 roku, aby zaoszczędzić 263,65.
No to następny. Victorian Train Station. Lubisz pociągi? Jeżeli tak, to ten asset jest przygotowany specjalnie dla Ciebie. Znajdziesz w nim w pełni modularny zestaw architektury do stworzenia stacji kolejowej, a także same pociągi. Mamy tutaj 50 realistycznych materiałów, 210 tekstur i 112 static meszy, które możesz wykorzystać do stworzenia własnej sceny. A jeżeli nie chce Ci się w to bawić, to wystarczy, że wskoczysz do mapy demonstracyjnej, na której znajdziesz wszystkie obiekty z paczki. Kup teraz, aby obniżyć cenę z 263,65 do 0 zł. I to już na tyle, jeżeli chodzi o 5 darmowych assetów, które musisz przypisać do swojego konta przed końcem czerwca 2022 roku, aby zostały przy tobie na zawsze. Ale to jeszcze nie wszystko w temacie darmówek. Dostaliśmy jeszcze jeden, szósty asset jako Permanently Free Collection, czyli możesz go kupić, kiedy chcesz i nawet za kilka miesięcy będzie można go zdobyć za darmożkę. Mówię tutaj o Stylized Fantasy Provincial. Było już low poly, był realizm, to czas na stylizowane obiekty. Tak jak mówi nazwa, Stylized Fantasy. Właśnie w takim stylu utrzymany jest ten zestaw. Jedni kochają ten styl, inni nienawidzą. Niezależnie od tego, po której stronie barykady stoisz, to trzeba przyznać, że jakość tych obiektów jest zdecydowanie na najwyższym poziomie. Znajdziesz tutaj 131 meszy z systemem LOD, 92 materiały i 109 tekstur w rozdzielczości od 512 na 512 do 2K. No i teraz to już na serio wszystko. Który asset spodobał Ci się najbardziej? Użyjesz jakiegoś w swojej grze? A może jeden z nich zainspirował Cię do rozpoczęcia nowego projektu? Daj znać w komentarzach. A ja już znikam.